All I hear, go get the money. So I go get it. Get it, get it. Hate means I do something right. Right. So I'ma let 'em. I let 'em. Yeah, I'ma let 'em, yeah, yeah. Yeah, I'ma let 'em. I let 'em. I hit the nail on the head, yeah. Yeah, I'ma let 'em. Uh-huh. All I hear, go get the money. So I go get it. Get it, get it. Hate means I do something right. Right. So I'ma let 'em. I let 'em. Yeah, I'ma let 'em, yeah, yeah. Yeah, I'ma let 'em. I let 'em. I hit the nail on the head, yeah. Yeah, I'ma let 'em.
Pada deszcz, stoimy w korku i to, o czym mówiłem, jest tu tak dużo funkcji. Dobrze, że tu jest ten przycisk auto i wyświetla się dodatkowa informacja na zegarach, że czujnik deszczu jest włączony albo wyłączony. E, tu, o, tu odpalamy tylną wycieraczkę, która notabene jest schowana w tym tylnym spoilerze i co ciekawe, e, zauważyliśmy, że tutaj jest bardzo nieprzyjemny dźwięk, jak się wyłącza tą wycieraczkę, bo jak ją włączam, ona się nagle pojawia. Jak wyłączam, takim zamaszystym ruchem chowa się do góry w ten spoiler i jest taki nieprzyjemny dźwięk. Jak ja go tutaj słyszę, a ten dźwięk jest jakieś dobre cztery metry za mną, to pasażerowie w trzecim rzędzie na pewno będą narzekać. W końcu to Cadillac. Nawet w korku możesz się poczuć w tym aucie jak prawdziwa gwiazda rocka, król, raper, celebryta. Stoisz, wszyscy na ciebie patrzą. Przynajmniej starałem się patrzeć, bo muszę mieć głowę wysoko do góry, ponieważ jesteśmy na poziomie... No nie, to ci żołnierze z prawej nie. <laughs> Faktycznie patrzą na nas z góry. Ja myślę, że chętnie by zamienili Stara na takiego Cadillaca wojskowego. <laughs> Być może z wyrzutnią rakiet u góry. Ten samochód ma taki duży rozmiar, że nawet jak stanęliśmy w salonie koło Volvo X C dziewięćdziesiąt, to Volvo X C dziewięćdziesiąt, które jest dużym siedmioosobowym samochodem, nagle stało się po prostu małym, potulnym, e, autem. Już nie, nie widać tego rozmiaru takiego o, ogromnego suwa. Co dopiero w wersji przedłużanej E S V, gdzie tam to, żeby kogoś zobaczyć z tyłu, to trzeba by mu machać jak w autobusie. <laughs> Ale to fajnie, bo z tyłu ławka, samochód może być też ośmioosobowy. Wracając do meritum, jak się jedzie? Samochód jest mega wygodnie zestrojony, mimo tego, że jest na ramie, jedziemy, po prostu płyniemy tym samochodem. Jedynie zmieniając tryb jazdy na sportowy, możemy poczuć, kiedy zawieszenie się usztywnia, samochód jest wyraźnie zrywniejszy i jeżeli chodzi o tą zrywność, to tutaj mała uwaga. Przyspieszenie na papierze jest bardzo dobrze, pięć dziewięć do setki jak na ponad dwu i pół tonowego kolosa, to jest imponujący wynik, ale to jest zasługa tego, e, silnika V osiem pod maską, no i dziesięciobiegowej, szybkiej, zwinnej skrzyni biegów. Zwinnej jak zwinnej, w tym aucie jest ona zestopniowana wyraźnie pod komfort, czyli zmienia biegi płynnie, delikatnie, nie jest to takie natarczywe wbijanie tych biegów jak w Mustangu w trybie Sport czy Camaro.
Ale takie ma być, bo to auto całe jest zestrojone pod komfort. Szyby z przodu mamy klejone, co fajnie wpływa na akustykę. Jesteśmy w tym aucie dość dobrze odizolowani od świata zewnętrznego. A samochód dzięki temu, że ma również odłączany system cylindrów, naprawdę zadowala się relatywnie niewielką ilością paliwa. No, porównuję go tutaj bezpośrednio do G L A sześć trzy A M G, no tam był jeszcze mocniejszy samochód, aczkolwiek mniejszy, ale spalanie było w G L-u nawet większe. To może być zadziwiające, bo zawsze amerykańskie auta uchodziły za te najbardziej paliwożerne. Co daje nam taki Cadillac? Na pewno poczucie tego, że siedzimy w super samochodzie, wyróżniamy się od innych. To jest zupełnie inny samochód niż Mercedes G L S, którego można pomylić z innymi wersjami tańszymi, no bo Cadillac jest dostępny tylko w jednej super drogiej wersji i tak naprawdę nie pomylicie go z tańszym odpowiednikiem w dieslu czy z, ze słabszym silnikiem. Przyspieszenie nie jest odczuwalne ze względu na dużą masę i gabaryt samochodu, ale po y, otoczeniu widać, że to auto dobrze się odpycha. Czy kupiłbym takiego Cadillaca osobiście? Patrząc na te wszystkie testy, e, szczerze mówiąc, najnowsza wersja, piąta generacja Cadillaca zrobiła na mnie, nie miałem, o, nie miałem okazji testować ani obcować z nią na żywo, ale zrobiła na mnie piorunujące wrażenie i w testach nawet z Mercedesem G L S Mercedes w większości testów po prostu z Cadillaciem przegrywa. Musieliśmy się przenieść do środka, ponieważ pogoda nas zaskoczyła jak zima drogowców. Luksusowy S U V Cadillaca produkowany jest od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku niezmiennie w Teksasie w fabryce w Arlington. Doczekał się od pięciu generacji. Samochód upodobali sobie nie tylko amerykańscy raperzy, celebryci i piosenkarze. Jeżdżą nim między innymi doktor Dre, Jessica Simpson czy David Beckham. Duże trzyrzędowe luksusowe S U V-y w Stanach są bardzo popularne, dlatego samochód ma na amerykańskim rynku sporą konkurencję. Między innymi Chevroleta Suburban, Chevroleta Tahoe, G M C Yukon czy Lexusa L X pięćset siedemdziesiąt. Europejska odpowiedź na Cadillaca to Mercedes G L S czy B M W X siedem. Cadillac Escalade w Ameryce to wyznacznik statusu społecznego. Niestety poza aktorami czy raperami równie chętnie sięgają po niego dealerzy narkotyków, co psuje wizerunek samochodu, ale również napędza popyt na dodatkowe usługi typu tuningowego, jak montowanie ogromnych kół czy przerabianie wnętrza w wersji przedłużanej E S V, która ma pięć przecinek siedem metra. Wnętrze tego samochodu w tylnej części zostaje zmienione praktycznie jak salon w superluksusowym domu. Cadillaca Escalade możecie nabyć w niektórych europejskich krajach, jak i również w Azji. Co Was pewnie nie zdziwi, najwięcej Cadillaców Escalade sprzedaje się w Rosji. Samochód można nabyć za ponad cztery miliony rubli. Rosjanie słyną z upodobań do drogich, luksusowych przedmiotów oraz do zimnej wódki.
Czwarta generacja Cadillaca Escalade produkowana jest od dwa tysiące piętnastego roku. Nasz samochód jest z dwa tysiące osiemnastego roku po małym liftingu w najbogatszej wersji Platinum. Przekonajmy się, jak wygląda luksus po amerykańsku. Jednak zanim przejdziemy do środka, pokażę Wam, co znajduje się pod maską naszego Cadillaca. Konfigurując Cadillaca Escalade czwartej generacji, nie mielibyście zbyt dużego wyboru, jeżeli chodzi o silniki. Mamy tutaj jedyny dostępny silnik o pojemności sześć przecinek dwa litra w układzie V osiem o mocy czterystu dwudziestu pięciu koni i momencie obrotowym sześciuset dwudziestu czterech niutonometrów. Jest to bliźniacza konstrukcja do jednostki napędowej, którą możecie znaleźć między innymi w Chevrolecie Corvette czy Chevrolecie Camaro. Jednak na potrzeby tego dużego potwora został on nazwany dumnym tagiem Ecotec. Silnik naszego Cadillaca został sprzężony z dziesięciobiegową automatyczną skrzynią biegów. Co ciekawe, skrzynia biegów została zaprojektowana w kooperacji Forda i General Motors. Możecie ją znaleźć w innych modelach, między innymi w Fordzie Mustangu czy w Chevrolecie Camaro. Od dwa tysiące piętnastego roku auto było zaoferowane z sześcio- lub ośmiobiegowym automatem. Dzięki najnowszej skrzyni biegów dziesięciobiegowej Hydramatic udało się zaoszczędzić inżynierom Cadillaca pięć procent paliwa na każde sto kilometrów. Samochód średnio spala między siedemnaście a dwadzieścia litrów, czyli jak łatwo policzyć, możecie zaoszczędzić, kupując nowego Cadillaca z super skrzynią biegów cały jeden litr na każde sto kilometrów. Co ciekawe, Cadillaca Escalade można było zamówić z napędem na tylną oś. Pewnie dałoby się go przerobić na driftowóz, chociaż bliżej mu do samochodu terenowego ze względu na to, że całą konstrukcję umieszczono na ramie. Wyróżnikiem Cadillaca Escalade jest masywny przód, a na pierwszym planie mamy ociekający chromem potężny grill. Patrząc na to, co się dzieje u stylistów B M W, pewnie wzorowali się na swoich prototypach na amerykańskiej konkurencji. Nie tylko grill jest wyróżnikiem luksusu, jak i również lampy podłużnie wkomponowane tutaj w błotnik, jak i w zderzak. Jednak najbardziej kiczowatym elementem, jaki zamontowali na dole zderzaka, jest kierunkowskaz, który niestety nie jest LEDowy, a w zamian tego wsadzili tutaj tanią żarówkę. Zaleta jest tego taka, że kupicie ją pewnie na każdej stacji benzynowej. Jednak nie wyobrażam sobie, jak jakiś znany raper czy piosenkarz klęczy pod swoim Cadillaciem i zmienia tą żarówkę. To, co najważniejsze w Cadillacu Escalade, skrywa luksusowe amerykańskie wnętrze. Jednak zanim wsiądziecie do Cadillaca, przywita Was piękna podświetlana klamka czy wysuwany elektrycznie próg. Wsiadając do wnętrza Cadillaca Escalade, nie mamy wątpliwości, że siedzimy w mega luksusowym samochodzie. Mamy tu między innymi deskę obszytą skórą i uwaga, dół deski przypomina Alcantarę, jednak Alcantarą nie jest.
Jest to zamsz. Ciekawa jest również kierownica. Cadillac do każdego modelu ma inną kierownicę. W Cadillacu Escalade mamy kierownicę multifunkcyjną, podgrzewaną z, uwaga, aż siedemnastoma przyciskami. Mało tego, aby to wszystko uprościć, po prawej stronie mamy jeden przycisk, który ma aż pięć funkcji, czyli tak naprawdę w jednym przycisku mamy pięć przycisków. Możemy go używać do zmiany ekranu od prawej do lewej, góra, dół, jak i sam w sobie również jest przyciskiem. Przycisk w przycisku z przyciskiem.
Przycisk przyciskiem
Tak. W luksusowym wnętrzu Cadillaca niestety znajdziemy elementy z taniego pick-upa lub suwa, jakim jest na przykład Chevrolet Tahoe. Między innymi ta dźwignia zmiany biegów. Nie dość, że wygląda tandetnie i jest, można powiedzieć, w niewłaściwym miejscu dla takiego samochodu, to jeszcze cała lata na boki. A dzięki temu, że jest o jeden przełącznik mniej, to tak naprawdę przełącznik wycieraczek, kierunkowskazów musiała przejąć jedna tutaj dźwignia, na której umieszczono wszystkie te funkcje, co tworzy ją niezwykle skomplikowaną w obsłudze. O tym, że mamy samochód o może nie najlepszych, ale właściwościach terenowych, możemy się przekonać, patrząc na ten przełącznik, który zmienia nam nastawy napędów. Zamiast licznika przed oczami kierowcy mamy wyświetlacz o przekątnej dwanaście przecinek trzy cala, który możemy sobie dowolnie modyfikować w każdych z trzech sekcji. Może nam pokazywać on między innymi takie rzeczy mało istotne z punktu widzenia użytkownika Cadillaca, jak między innymi motogodziny, temperaturę płynu w skrzyni biegów, bądź możemy mieć po prostu pusty, pu-, pustą sekcję. Jeżeli by nam się znudził e, nowoczesny wygląd e, tego, e, tego wyświetlacza, możemy sobie zmienić na bardziej tradycyjne zegary, które wyglądają no, jak analogowe. Przycisk od świateł awaryjnych również jest umieszczony w dziwnym miejscu od góry na kolumnie kierowniczej. Jednym z ciekawszych rozwiązań Cadillaca jest to, że jadąc samochodem tak naprawdę widzimy tylko i wyłącznie wyświetlacz z mapą. Jeżeli będziemy chcieli zmienić funkcję, to nie widzimy ich na ekranie, ale jak tylko zbliżymy nasz palec do wyświetlacza, pokazują się na nim przyciski funkcyjne. Amerykańscy inżynierowie również pomyśleli o tym, że jeżeli Jarosław Kaczyński chciałby sam prowadzić swojego Cadillaca Escalade, to miałby taką możliwość, ponieważ w Cadillacu są zamontowane regulowane pedały. Kolejnymi ciekawymi rozwiązaniami, jakie zastosowali Amerykanie, są między innymi dziwne przyciski. Tak jakby się nie dało normalnie otworzyć schowka, to mamy przycisk na konsoli centralnej. Również na dole, otwierając dekory, które zasłaniają konsolę środkową, mamy przycisk z śnieżynką.
dzięki któremu możemy chłodzić nasze napoje, korzystając z tych dwóch cup holderów umieszczonych w przedniej części podłokietnika. Masywny podłokietnik kryje nie, w sobie nie tylko bardzo dużo miejsca, ale również schowek chłodzony, który w dziwny sposób się otwiera. Można go wykorzystać na przykład jako tackę pod hamburgera. Jeżeli nie masz miejsca w portfelu, inżynierowie Cadillaca pomyśleli również o tym, montując tutaj schowek na drobne pieniążki. W związku z tym, że raperzy, jak i słynne gwiazdy często po imprezie rano nie wyglądają zbyt atrakcyjnie, Cadillac również pomyślał o tym, aby światło, które mają zamontowane w daszku przeciwsłonecznym, nie oślepiało ich od razu po otwarciu lusterka. Co ciekawe, tylną klapę możemy otworzyć na dwa sposoby. Możemy otworzyć samą szybę, aby włożyć jakieś mniejsze elementy. I tutaj również, ze względu na to, że klapa otwiera się z całym tylnym spoilerem, widzimy takie dziwne rozwiązanie w postaci Cadillaca, czyli mamy dwa kabelki, które prowadzą nam do szyby. Wsadzając większe przedmioty, pewnie można byłoby je zahaczyć i uszkodzić. Natomiast otwierając klapę, tak jak do zapakowania większych przedmiotów, po prawej stronie mamy tylny trzeci rząd foteli podnoszony elektrycznie. Co ciekawe, drugi rząd foteli również możemy złożyć z tej pozycji. I oto możemy włożyć dywan lub teściową. Voila. Co ciekawe, w drugim rzędzie siedzeń fotele są bardzo wygodne, miękkie, natomiast nie mają praktycznie żadnej regulacji. Jak przed nami będzie siedziała duża osoba, bądź w przypadku rapera dwumetrowy ochroniarz, to za nim nikt nie będzie siedział komfortowo. Co ciekawe, do dyspozycji tylnych pasażerów mamy aż trzy ekrany. Jeden główny, który zapewne można oglądać z trzeciego rzędu siedzeń, jak i dla pasażerów, którzy siedzą za kierowcą, jak i pasażerem przed nim, mamy os-, dwa osobne ekrany. Niestety, jak na tak luksusowy samochód, te wyświetlacze w zagłówkach wyglądają trochę archaicznie, choćby nawet ze względu na swój rozmiar, jak i to, że nie są dotykowe. W ogromnym podłokietniku znalazły się również miejsce na trzy gniazda U S B, schowek. Jak na amerykańskie auto przystało, mamy tutaj nawet gniazdko sto dziesięć woltów. No i gniazdko od zapalniczki.
Dziwną rzeczą jest to, że nie znajdziemy w tak dużym i luksusowym samochodzie dachu panoramicznego. Mamy za to z przodu mały szyberdach. Natomiast Amerykanie umieścili w podsufitce nawiewy, co nie jest częstym rozwiązaniem w tego typu samochodach. Podsumowując, Cadillac Escalade jest, można powiedzieć, takim białym krukiem na naszych drogach. W małej wersji jeszcze da się ten samochód normalnie użytkować, ale przedłużaną wersję nie wyobrażam sobie, aby ktoś parkował pod Biedronką czy w galerii. Chcieliśmy podziękować Mike'owi za pożyczenie tego wypasa do testu. Jeżeli materiał Ci się podobał, to zostaw łapę w górę, napisz komentarz i udostępnij ten film swoim znajomym. Do zobaczenia, cześć!